Są tacy, którzy uciekają, ale wydaje mi się, że to już są osoby, które były kiedyś tam, dawniej, dawniej, kiedy jeszcze nie było internetu, nie było Facebooka, nie było Twittera, nie było tych wszystkich Snapchatów, to oni się wylansowali wcześniej, gdzieś już istnieją w ludzkiej świadomości. Wiadomo, że jak wydają kolejne książki, to już wszyscy kupią. Natomiast wydaje mi się, że młodzi pisarze nie uciekną od tego, dlatego że żyjemy w takich czasach, gdzie każdy chce być blisko. Czy to jest piosenkarz, czy to jest aktor, czy to jest pisarz, to każdy chce być blisko niego i każdy chce tam mieć możliwość napisania, dostania odpowiedzi i to jest bardzo ważne, żeby dbać o kontakt z odbiorcami. A poza tym to jest też i myślę, że dla młodszego pokolenia, ja już nie jestem najmłodszym pokoleniem, a ja dalej mam z tego olbrzymią frajdę. I ostatnio złapałem się na tym, że chyba częściej rozmawiam z czytelnikami niż z moją własną mamą, co moja mama ma zawsze pretensje, tam dzwonię i moja mama mówi, czy zdajesz sobie sprawę, kiedy ostatni raz do mnie dzwoniłeś? Ja mówię, 2 dni temu. Ona mówi, nie, nie, 4. Ja mówię, ale wiesz, przez ten czas to odpowiedziałem na około 200 maili, a to są obce osoby, to mnie to nie interesuje. Nie, moja mama nie jest taka zła, ona też się cieszy.
To jest jeszcze nic. Dzisiaj było spotkanie ponad miesiąc po premierze książki, a mama powiedziała, nie mam jeszcze autografu w moim egzemplarzu.
Tak, to prawda. I nie ma, naprawdę nie ma. Nie no, to tak jest troszkę, że dla mnie jest to olbrzymia frajda. Frajdą jest pisanie książek, ale frajdą jest też później obserwowanie, jak te książki są odbierane. I myślę, że to jest to, czego kiedyś pisarze nie mieli, bo oni dowiadywali się po prostu od wydawcy, sprzedałeś 100 tysięcy książek fenomenalnie, ale nie wiedzieli, czy ktoś, kto na przykład tę książkę kupił, to po trzeciej stronie nie powiedział, ale bez sens i machnął gdzieś tam na śmietnik. Natomiast tutaj my od razu mamy ten taki pierwszy feedback i ja na przykład wiem dokładnie, kiedy coś się komuś podoba. Tam, takich osób, które piszą do mnie na przykład z radami, że to by zmieniły, a to jest dobrze, a to jest źle, a tutaj coś, a tutaj nie coś, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. I ja z tego wyciągam wnioski. To znaczy, to nie jest tak, że teraz czytelnicy mi powiedzą, co ja mam napisać w kolejnej książce. Nie, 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 nie. To ja mam nad tym pieczę i ja wiem, ale potrafię wyciągnąć wnioski. Jeżeli na przykład 6 czy 7 osób zauważy ten sam błąd w książce, czy tę samą nielogiczność, to ja już wiem, że oni mają rację i wiem, że następnym razem nie mogę też pójść na łatwiznę. To znaczy nie mogę, jak coś mi w książce nie pasuje, a kryminały jak puzzle muszą być dokładnie poukładane, to jak tam mi któryś tam no, wciskam, wciskam i nie pasuje ten kawałek puzla, to wiem, że tak, to młotkiem, to wiem właśnie, że nie mogę wyciągnąć młotka i tam przytłuc, ponieważ później i tak, i tak ludzie to wychwycą.
To młotkiem.
W związku z tym myślę sobie, dobra, to mnie uczy szacunku do mojej własnej pracy i ja za takie uwagi zawsze jestem wdzięczny. Jeżeli nie jest to jakieś po prostu krytykanstwo dla krytykanstwa, czy jakiś zwykły hejt, który też czasami się zdarza, na szczęście bardzo mało jest tego i miejmy nadzieję, odpukać, odpukać, odpukam swoją własną książkę, że będzie tego mało w dalszym ciągu, ale jeżeli to nie jest hejt, a konstruktywna krytyka, to ja zawsze to przyjmuję i myślę, że to, że właśnie, że czytelnicy są teraz bliżej, to powoduje też, że łatwiej jest taki komunikat dostać komuś. Komuś, kto jest tam zakochany w swojej własnej książce, bo wypuścił najgenialniejsze dzieło stulecia, a następnie słyszy, no tak, ale siekiera na stronie 38 zniknęła, na 39 jej nie ma, na 41 znowu jest. To tak jak przy filmach. Są takie specjalne strony, na których ludzie wytykają, ile było błędów w Gwiezdnych Wojnach, czy we Władcy Pierścieni. We Władcy Pierścieni to jakby kiedykolwiek Peter Jackson, on reżyserował, prawda? Dorwał to, ile zrobił błędów, to załamałby się.
Ale niektórzy umieszczają je specjalnie.
No niektórzy tak. Ja też mam taki pomysł, następnym razem to może nie będę zdradzał, ale mam taki pomysł, żeby zostawić jeden wątek zupełnie jakoś tak urwany w połowie, żeby go dokończyć w następnej książce, ale żeby wszyscy się zaciekawili, co jest, że to się nie wyjaśnia. I żeby na początku wszyscy mówili, ale błąd, ale błąd, a w kolejnej się tak troszeczkę w Katarzynę Bondę lecę, prawda? Bo to ona ma takie przenoszenie wątków z książki do książki. To nie, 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 ja to wymyśliłem niezależnie i to będzie zupełnie inaczej niż u pani Katarzyny, bo za duży mam szacunek do pani Katarzyny, żeby cokolwiek z niej papugować.